Czekajcie, bo dźwięki wyłączyłem. Ale numer. Profesjonalny <laughs> streamer. To niezła wpadka. Diego, czekaj, pogadamy. O, witam.
Dobra, co powinienem wiedzieć o tym miejscu?
Delay Fest na T V. Grasz jak pizda, kolego. A skąd ty wiesz, jak gra pizda, stary? Wkładałeś myszkę tam, gdzie nie trzeba?
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Halo, to ja, Zordon. Nie wiem, jak to, czy to w ogóle wychodzi Zordon jakiś, jak to się załamuje. Mam przesuniętego streama, zanim będę miał podgląd tego.
Powinieneś wierzyć we wszystko.
Już jest sześćset? O kurde, no to na sześćset subów. O! O kurwa. Co? No to nie. O kurde. Nieźle, nieźle. Nie, dziewięćdziesiąt dziewięć. Myślałem, że mi licznik wybuchnie. Ja w ogóle nie wiem, czy mam przystosowany licznik do czterocyfrowych tych, nie? Ale będzie numer, jak ja tysiąc subów wbiję. Uff. Jest tysiąc? Mamy tysiąc? Ej, czemu ja nie widzę? Zmieniło. O kurde, mam tysiąc subów. O! Go unsub. O ty kurde, zaraz cię tu znajdę. Tysiąc jeden. Gdzie na wszystkim? Za subiksy. Ulo, lo, lo, lo. Świeca miała być robiona na tysiąc subów, nie?
A, nowa twarz.
To czekajcie, nie będę robił świecy, tylko zrobię coś trudniejszego. Macie stanie na głowie. Nagrodę. Dzięki za suby!
A, nowa twarz.
Nowa twarz, dzięki za suba. trzy, dwa, jeden, zero. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. I teraz szampan w górę. Nie mam szamp pustą butelką. Tu, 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 tu. Czemu ja nie mam szampana? Na taką chwilę.
A, nowa twarz. A, nowa twarz.
Uwaga, mam komunikat. Chciałbym, żeby to zostało uwiecznione. Guje, możesz szotować oczywiście. Uwaga, chciałbym coś powiedzieć do mikrofonu. Złota edycja, ty kurwo! Jakie to jest zbagowane ścierwo ta złota edycja, no. Kurwa, to powinni zdelegalizować i powypierdalać ze sklepów, no. Ja pierdolę, jakiś shit, kurwa, popsuty, no. No kurwa, widzicie to? Normalnie podnosi w kratę na filmiku, a skurwiała tekstura i ja biegam jak debil, kurwa, i nie widzę kraty podniesionej. Co za kurwa gówno. O kurwa. <laughs> Ja pierdolę. Ała. Cholera. Żyje? Działa? Nic się... Nic się nie stało. Jestem.
<laughs> Ja pierdolę. Co? Co tu się odkurwia?
Żarło dla robactwa.
Między lilie, tak? Jak gość pływa. Patrzcie, jaki głupi. Etka pies normalnie. Co? Co tu się odjebało? Co to jest? Jakaś kurwa rzeka z kwasem? Co? Bizon, ty to widziałeś?
Pięćdziesiąt siedem Ramonów, pięćdziesiąt osiem Ramonów, pięćdziesiąt dziewięć Ramonów, sześćdziesiąt Ramonów cztery złote.
<laughs> Ramon. Ramon, ja wolę biegać koło ciebie zębaczem niż kurwa mieć coś takiego.
Jedna bestia mniej. Głupia bestia. Głupia bestia. Głupia bestia. Głupia bestia.
Kurwa jego, no to jak mam to zrobić tu no?
Jedna bestia mniej. Głupia bestia.
Dlaczego starasz się zrobić jakiś rekord godzina dwadzieścia, skoro ludzie walą Gothica w mniej niż dziesięć minut? Mati Woro, ponieważ niektórzy walą Gothica tak jakby to była...
Ujrzał tedy Adanos, że w ten sposób nic nie może
Tak jakby speedrunowali seks. Czaisz, to tak jakby stary, oni w dziesięć minut to tak jakbyś przed seksem zaczął se walić konia i dosłownie na ostatnie trzy ruchy szedł w cipkę, nie? I oni to od razu myk na statek, Irdorat i chuj, Gothic w osiem minut. Ja nie, ja speedrunuję, ale pełny, pełny stosunek. Tu jest od gry wstępnej, od rozmowy, w, z, znaczy z rozmowy, nie gadam z Lotarem, bo go mijam, ale widzisz, tu jest fabułka cała grana, tak? Tu jest cała fabułka. Ja tu biegam od rozdziału po rozdział. Rozumiesz, gościu? Rozumiesz, ja tu na skróty się prawie że nie wybieram. Mówię prawie że, bo tam, owszem, do Jarkendaru się wśliznę jak szczur, ale ogólnie to jest, wiesz, no cimcirimcim, nie? Ogólnie fajne cimcirimcim, a nie walenie konia przed seksem. To ja i mój statek. Namyrtane, brateńki. Co je, kurwa? Namyrtane, brateńki. Kurwa, keptyn! Mapę sprawdź! W to samo miejsce płyniesz, ciulu głupi! Kto tu, kurwa, steruje? Keptyn! Kurwa! Odkręć w drugą stronę tę korbkę jebaną, bo mnie zawracasz, kurwa, w tę samą zatokę, no. No chuj mnie strzeli, jak się płynie do Myrtany! Co tam, skurwysyny? Uuu, jestem duchem streamerów.
Stanął więc między swymi braćmi i próbował pojednać ich ze sobą.
To ja, Kłachodron. Namaszczę Kajeta na turboczas. dwadzieścia minut speedrun. Uuu.
Stój!
O kurwa.
Do górnego miasta wpuszcz...
Ale mi ciosa sprzedał ten Forest, kurwa!
A ten?
Popierdoliło was chyba jak!